Dzień dobry, witam wszystkich użytkowników forum www.pilarz.org. Chciałbym dzisiaj zaprezentować Wam smarowanie przekładni kątowej w kosie marki Stihl model FS260. Może słów kilka na temat przekładni jako takiej. Otóż stare modele kos posiadały otwór technologiczny w obudowie głowicy, nagwintowany, gdzie można było dostać w sklepie, zakupić tubę ze stosownym smarem, wkręcić, bo gwint tuby był dostosowany do skoku gwintu w obudowie przekładni. Wkręcaliśmy tą tubę, wyciskało się ją około 1 cm sześciennego smaru, żeśmy wtedy dawkowali i taką czynność producent zalecał wykonać co 20 godzin. O dziwo, nagle przekładnia kątowa wraz z obudową stała się tak zwana bezobsługowa. To znaczy producent nie przewiduje smarowania takiej głowicy. Bardzo dziwne. Dlaczego? Myślę, że chodzi tutaj o po prostu interesy finansowe. Zbyt na części, za długo kosa pracowała, firma chyba z tego nie miała zbyt dużego zarobku. Dlatego powstały przekładnie bez otworu technologicznego i przekładnia tak zwana bezobsługowa. Jest to nieprawdą. Należy rzeczywiście co 20 godzin, ja bym zalecał co 10 godzin, bo nic to temu nie zaszkodzi, wykonać taką czynność. Jak zrobić w tym przypadku to smarowanie tej przekładni? Otóż do tego potrzebny nam będzie klucz, który jest dołączony do kosy, towotnica czy smarownica, jak kto woli. Ja tutaj mam załadowany smar molibdenowy, czyli taki, który akurat służy do przekładni kątowej. I cóż należy zrobić? Otóż wykręcamy tą śrubę. Chyba widać dokładnie, mam nadzieję. Ja już ją mam poluzowaną. Odkręcamy, nie trzeba do końca. I po prostu zdejmujemy całą przekładnię. Tutaj, jak sami widzicie, jest otwór, poprzez który będziemy dozowali około 1 cm sześciennego smaru. Tak jak mówiłem, ja mam smar molibdenowy. Towotnica. Oczywiście jest to czynność taka, która w tej chwili, co ja wykonuję, no dobrze by było, żeby były dwie osoby. Dlatego, że przytrzymałaby mi ta druga osoba właśnie tą głowicę. Ale myślę, że damy radę. Raz, dwa, trzy. Jest to około 1 centymetra. Jest to nabite. I cóż, zakładamy z powrotem po prostu na wałek i na rurkę. Z powrotem zakładamy. O, troszeczkę ciężko idzie, ale to nic. Musi nam to wskoczyć. Jest ok. Wkręcamy z powrotem przekładnię. Oczywiście z czuciem dokręcamy. Jest to aluminium, żeby nam to nie pękło. O, myślę, że jest ok. Jest to taka cała czynność. Bardzo prosta, a wierzcie mi, przedłuży żywotność przekładni kątowej. Przy czym, nie wiem czy wiecie, nie jest to tani element, bo jest naprawdę stosunkowo drogi. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.